Cześć moi drodzy, dzisiaj krótko zajmiemy się tematem, który być może wielu z Was zastanawia, a nie mamy na ten temat żadnej jasnej odpowiedzi. Niestety od razu powiem, że tej jasnej odpowiedzi Wam nie dam, ale postaram się przynajmniej zarysować powierzchnię, a chodzi dokładnie o to, dlaczego tak ciężko dostać te nieszczęsne polybagi LEGO. Zapraszam. Można by zakładać, że tak tani produkt jak polybag, kosztujący zazwyczaj katalogowo około dwudziestu złotych, powinien być dostępny przynajmniej w LEGO Store'ach. Jak wszyscy dobrze wiemy, nigdy tak nie było i nie jest do tej pory, pomimo faktu, że pandemia sporo zmieniła w dystrybucji i LEGO stało się nieco łatwiej dostępne, nawet pomimo tego, że część dużych zestawów wpadła z powrotem albo nadal wpada do dystrybucji ekskluzywnej. Polybagi ze swojej natury zawsze były w szerokiej dystrybucji i to jakby nie stanowi żadnego problemu, natomiast faktycznie w każdym niemal kraju europejskim i nie tylko bardzo ciężko je dostać. W Polsce wiemy, że jeżeli szukamy jakiegoś polybagu za dwie dychy, trzeba szukać na Allegro albo w mniejszych sklepach internetowych. W dużych sklepach szukać ich próżno, podobnie zresztą jak w LEGO Stores i na lego kropka p l. Czemu tak jest? Właściwie nie wiadomo. No bo zobaczcie, po pierwsze polybagi są najlepszym możliwym produktem pod kątem biznesowym. Po pierwsze zapewniają tak zwane accessibility dla ludzi, którzy mają trochę mniej pieniędzy, a chcą klocki kupić. Pomimo tego, że polybagi wydają się być tanie, to nie do końca tak jest, ponieważ mamy w środku, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści elementów, a kosztują one te dwadzieścia złotych, więc cena za jeden element nie jest wcale taka atrakcyjna. To z kolei implikuje fakt, że prawdopodobnie LEGO na polybagach zarabia stosunkowo najwięcej, ponieważ takie małe produkty sprzedawane w dużych ilościach często mają bardzo wysoką marżę. Mimo to ich niska cena sprawia, że wiele osób, które nie chce wydawać dużych pieniędzy na klocki, kupuje te polybagi po to, żeby, nie wiem, dostać figurkę albo kilka kolejnych dodatkowych klocków, często jakichś tam ciekawszych, tak samo zresztą jak w gazetkach. Można by więc zakładać, że taki produkt będzie dość popularny i będzie wisiał przynajmniej przy kasach w LEGO Stores i to na kopy. Ale tak nie jest. Wielu z Was wie, że polybagi możemy za to dostać na przykład w supermarketach, często na jakichś promocjach, tak jak na przykład ma to miejsce teraz chyba w Netto, gdzie możemy kupić sobie taką torebkę z klockami za dyszkę. To rzeczywiście zwiększa accessibility i kusi na to LEGO coraz większe ilości ludzi, ale wciąż jest to dość dziwny model dystrybucji. Po dłuższym kopaniu w temacie wiem również, że taka sytuacja nie dotyczy tylko Polski, ale także tak rozwiniętego rynku jak Stany Zjednoczone czy Francja. O jakichś tam Meksykach czy Bośniach i Hercegowinach nie mówię, bo tutaj, co ciekawe, w Meksyku na przykład polybagów nie uświadczymy, a w Bośni możemy je kupić praktycznie w każdym sklepie oferującym klocki. Można by zakładać, że polybagi będą szerzej dostępne na rynkach, gdzie to LEGO dopiero zaczyna stawiać jakieś pierwsze kroki w zawojowaniu rynku zabawkarskiego, ale też tak nie do końca jest, bo tak jak wspomniałem, w Meksyku polybagów jest mało, a nie jest to król legowy, jeżeli chodzi o Ameryki. Na zagranicznych stronach sporo osób zastanawia się nad modelem dystrybucji polybagów i niestety nie mamy jednoznacznej odpowiedzi na to, jak to wygląda i obawiam się, że po prostu jej nie uzyskamy. Ja natomiast mam na ten temat pewną teorię. Biorąc pod uwagę ogólną teorię i misję stojącą za LEGO, wydaje mi się, że rozwiązanie jest dość proste, chociaż może wydawać się nieco naciągane. Zwróćcie uwagę, że rocznie polybagów wychodzi dość mało, zazwyczaj jest to po jednym na serię, niektóre serie w ogóle ich nie dostają. W związku z tym można by się pokusić o twierdzenie, że LEGO po prostu nie zależy na ich produkcji. Dlaczego tak jest? Wydaje mi się, że dlatego, że te polybagi tak zupełnie serio nie oferują specjalnie możliwości zabawy. W środku znajdziemy zaledwie kilka klocków. Konstrukcje, które możemy z nich stworzyć, są bardzo limitowane i ograniczają się, nie wiem, do, do przebudowy jednego klocka nad drugim, w związku z czym nieco przeczy to idei zabawy klockami, bo po prostu jest ich tam za mało. Owszem, sporo ludzi kupuje te polybagi, żeby dosypać sobie klocków do kolekcji, ale jeżeli mówimy o wstępnych klientach, takich, którzy klocków jeszcze nie mają, no to LEGO bardziej by zależało pod kątem strategii sprzedażowej oraz misji firmy, żeby ludzie kupowali większe zestawy, które oferują znacznie większe możliwości zabawy. Z tego powodu polybagi powinny być chyba raczej uzupełnieniem kolekcji albo właśnie takim zupełnie wstępnym etapem zabawy z LEGO, żeby zobaczyć, z czym to się je, w związku z czym LEGO niekoniecznie aż tak zależy na ich sprzedaży. Jest to coś, co można rzucić do marketów i zainteresować rodziców, tak żeby mogli na szybko kupić dzieciakowi, który się awanturuje, jakąś niewielką zabawkę, ale w długim terminie nie jest to absolutnie produkt, który byłby w jakiś sposób perspektywiczny. Właśnie dlatego wydaje mi się, że w LEGO Store'ach czy w dużych sklepach z klockami polybagi po prostu nie są mile widziane, no bo są produktem, który pomimo pozornie wysokiej marży, a tak mi się przynajmniej wydaje, nie jest atrakcyjny dla kupującego, poza nielicznymi wyjątkami ludzi, którzy po prostu te polybagi kolekcjonują. Tyle byłem w stanie wymyślić sam. Oczywiście jest to bardzo fajny temat do rozmowy, więc jeżeli macie jakieś przemyślenia na ten temat, to zapraszam do dyskusji w komentarzach. Oczywiście również proszę o łapki w górę, subskrypcję tych, którzy jeszcze tego nie robią. Ja raz na jakiś czas postaram się zajmować takimi tematami, nie nawet stricte inwestycyjnymi, ale bardziej rynkowymi, czy związanymi ogólnie z tym hobby, bo wiem, że sporo osób lubi takie rozkminy. Także spodziewajcie się podobnych odcinków w przyszłości, a na razie to wszystko i ja już się z Wami żegnam. Na razie.